W 1994 roku doszło do uderzenia komety w Jowisza. Została ona odkryta rok wcześniej przez grupę astronomów amatorów, od których nazwisk została nazwana shomaker-levy 9. Co ciekawe, nie było to uderzenie jednego obiektu, a wielu odłamków. Kometa początkowo miała średnicę około 10 km, ale została rozerwana na mniejsze kawałki przez silne pole grawitacyjne Jowisza. Na nasze szczęście uderzyła ona chwilę przed wschodem na Jowiszu, dzięki czemu można było zaobserwować całe wydarzenie przez teleskopy naziemne. Przez to, że jego orbita znajduje się dalej niż ziemska, obserwujemy go tylko w pełnym oświetleniu. Oglądając planety bliższe Słońcu niż Ziemia, takie jak Wenus, możemy zobaczyć fazy podobne do tych księżycowych. Gdy w końcu doszło do dnia zderzenia, trzeba przyznać, że widok był niesamowity. Kawałki komety pozostawiły blizny na Jowiszu w postaci ciemnych plam. Mogły to być głębsze warstwy atmosfery lub materia organiczna pochodząca z komety. Uderzenie skłoniło Izbę Reprezentantów Kongresu Stanów Zjednoczonych do zlecenia NASA wyznaczenia parametrów orbit wszystkich komet i asteroid bliskich Ziemi.